Siemano, z tej strony kajtekblea, witam was w 11 odcinku z Dooma 2016. W dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie misję o nazwie Nekropolia. Jak można właśnie zobaczyć, jest to 11 misja Dooma 2016. Jak już się zaczyna powtarzać tygiel. W tej misji zdobędziemy tygiel, to jest drugi etap po prostu poprzedniej misji. Przeszliśmy przez drzwi. Nie widzę tutaj tych drzwi. Czy... A nie, bo to portal. Tam był portal za tymi drzwiami, no. Mieliśmy za tymi drzwiami portal. No i cóż mogę rzec? Ulepszyliśmy sobie... Mamy działko Gaussa, kurde, wyładowane. Ulepszyliśmy sobie ciężki karabin szturmowy do ulepszenia Devastator. I mogę sobie granatem zabić. I jeszcze zanim bym rozpoczął tą misję na dobre, to bym sobie zobaczył, co tutaj można fajnego sobie ulepszyć. Niewrażliwość na obrażenia od wybuchających beczek biorę. Kompas będzie posłał przy sekretnych lokacjach. Nie wiem, czy to jest warte. Mniejszy czas przeładowania. Nie wiem. Dobra, myślę, że jednak ten kompas jakkolwiek może się przydać. O, i mamy bat argentu. I teraz tak, jak ten, gdzie jest... I co? I kompas pulsuje jak jest bat argentu, czy... Ofensywa pancerna. O! To nie było zaplanowane. Łap, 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 łap. Kolejni. Kolejni, serio. Dobra, rozwaleni. I teraz pytanie, w jaki sposób mi ten kompas pulsuje? Jestem zaraz obok batu argentu. Czy ja muszę się jakoś, nie wiem, a może to tylko przy jakichś bardziej ukrytych sekretach jest? I mam zdrowie i amunicję na maksa, czyli jednak już pójdziemy sobie powoli w pancerz. Mamy tutaj kolejny testament Slayera.
Podczas tych straszliwych zmagań między światami i w odmętach czasu piekielny wędrowiec odnalazł nikczemnika, którego imię tu nie padnie, lecz który w swej herezji był wierny złu. Dał on zabójcy zagłady zbroję stworzoną w piekielnych kuźniach, potężną i wspaniałą. Wziął więc zabójca tarczę i miecz o sile adamantytu i począł wyrzucać w pustkę wszystkich tych, których nie złamała jeszcze jego dzikość.
Tarczy! Oni już tutaj mówili o Doomie Dark Ages? Że wziął tarcz... Nie, no nie gadaj. Że oni już tutaj mówili o Doomie Dark Ages.
Łap! Dobra. Ale nie wiem, nie, to jest... Zapowiedzieli już wtedy Dooma Dark Ages. I generalnie to ta opowieść to już jest potem chyba jak świat Argent upadł. Się dzieje. I Slayer zdobył zbroję Pretora. Wow, tutaj się aktywuje walkę. Tutaj można aktywować i lecimy! Pierwszemu oponentowi mówimy do widzenia. Drugiemu podobnie. O, dziękujemy. Ej, faktycznie. Jakim cudem ja mam już tak mało amunicji do działka Gaussa? Naprawdę. Tylko 100 amunicji jest przy pile. To są 4 strzały, trzeba faktycznie częściej piłować. No. Może ich mam zabić? Dobra. Łap. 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 I... No i tutaj mówimy też do widzenia. I mówimy też tutaj do widzenia wszystkim po kolei. Dobra, tutaj akurat. Czy ja szybciej ładuję na przykład bronię? Ja po prostu chyba szybciej strzelam. Jest! O! Jest tu ukryty poziom! Ukryty poziom, którego wcześniej nie znalazłem. Znaczy, pewnie znalazłem kiedyś. Tylko gdzie on jest? No tutaj jest pełna mapa, ale... To powinno odblokować. Jak to się nazywało? Powinno to odblokować poziom z klasycznego Dooma, ale jednak ja tutaj nic nie widzę. O, jest! Jest znaleziona lokacja z klasycznego Dooma. Aż można wysadzić beczkę i udać się dalej, ponieważ potrzebowaliśmy tej czaszki, którą właśnie odkładam.
Oho. I... Dlaczego mnie to dosięgnęło, jak byłem w powietrzu? Bo ewidentnie ponad hitboxem. Nie wiem. Nie pytajcie się mnie. Czekaj, czy przypadkiem to nie działa w taki sposób, że... Tak! Ta wiązka, ona zużywa 2 razy więcej amunicji. Ja myślałem, że ona tyle samo zużywa. No ale jednak jest przepotężna ta wiązka. Nie, ja już chyba trochę nadużywam. No nie, no ale co to ma być? No przecież jak ja mam tutaj podwójną super strzelbę, to na koszmarze ta gra się robi po prostu żartem w tych ostatnich etapach, nie? O! W końcu! Jak się pojawią 4 cybermancybusy, a będzie taki etap. Chyba się on właśnie zaczyna. No, nie wszystkie 4 są cybermancybusami, ale jednak jest tutaj, no, nieciekawie. No gra ewidentnie oczekiwała ode mnie, że dopiero teraz wezmę to wzmocnienie. Tylko że jaki to ma sens, kiedy na przykład to się przychodzi pierwszy raz. Trochę to sensu nie ma i jest wtedy... Chociaż w sumie, no, jeżeli gra cię zmusi do śmierci w pewnym momencie, no to co, no to lecisz jeszcze raz. O, tutaj jest niebieska czaszka, której potrzebujemy, aby, prawda, w naszej głównej arenie otworzyć. Co my to otwieramy? A, tutaj chyba mechanizm jest do otwarcia. No właśnie, ja tego wcześniej nie otwarłem. To trzeba wszystko uruchomić. Jest, pięknie uruchomione. Można widzieć, że tutaj wszystko... No nie jest to zanimowane. O, jednak jest. Jednak jest wszystko pięknie zanimowane. Jak działa cały system i... Ojeju. Dobra. Trzeba wszystkich tutaj rozwalić. I lecimy, dobra. Git, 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 git. Git.
Git. Dobra. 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 Czy to już będzie koniec tej walki? Jest to wysoce możliwe. No tak, jest to nawet pewne w tym momencie. Dobra, można zejść. O. I tutaj tak naprawdę wszystko się znajduje. Dwie gęby do wykarmienia. To jest chyba, żeby jednym pociskiem zabić dwa kakodemony. Tak głupio, oby to był checkpoint. Oby to był checkpoint, bo naprawdę, jeżeli będę musiał walkę powtarzać przez taką głupią śmierć, to słabo, nie fajowo, nie fajowo, naprawdę. Nie fajowo moim zdaniem wtedy by było. No nawet byłaby szansa, żeby to trzech zabiło. I nie, czekaj, czemu nie doskoczyłem? Nie, ja pierdzielę, patrzyłem na otoczenie, zamiast to, co jest przede mną. To jest lekcja, żeby tak nie robić. Bo to sensu nie ma. Dobra. Jeszcze wyjaśniony. Halo, do widzenia, do widzenia, no. A, bo tutaj trzeba najpierw skoczyć, nie? Debilem jestem. Ty, dobra, jednak nie aż tak dużo więcej. Czekaj, ile zabiera to działko? 113. 30. Ej, to dalej bardziej się opłaca niż normalny strzał z działka chaosa. Celownik nie, uderzenie cieplne nie, nie. Tak, naprowadzanie. Tak, przyda mi się naprowadzanie. Absolutnie mi się w Doomie 2016 naprowadzanie przyda. Nie chcę zdalnej detonacji, chcę naprowadzanie. O, jeszcze ulepszę. Tak, naprowadzanie. To też ulepszę nawet. Bo mi się to szczerze przyda.
Nie może dotrzeć do
Sobie to przetestujemy, ponieważ amunicja do Rocket Launchera akurat mi się raczej nigdy jeszcze chyba nie skończyła. No. Gdzie są?
Dobra. Dobra. I dobra. No. Swoją drogą, jeżeli tutaj się... O, już wystarczyło, żeby zdobyć figurkę Slayera. Jednak chyba tamtą stronę trzeba się udać. Mhm. No. O, zaczynają się pojawiać. Dobra. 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 Co szybko. O, wszyscy są już wyeliminowani. Nawet pośpiech mam. To wszystko szybciej pójdzie. Zdobędę sobie jeszcze szybko żeton pretorski. Tak szczerze, nie wiem po co, ile ich mam? Jeden. Nic sobie z jednego żetona nie mogę zrobić. Lecimy. Ło, dobra. I trzeba będzie wykopsyć Mancybusa. Już? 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 Mhm. Ja pierdolę. No ile? Ile was jest? Ile was jest? Ile? Za dużo chyba. Czterech naraz. Mnie rzut na taśmę nie uratował. O, BFG. Chyba się zastanowię, czy nie użyć aż, nie? Aż z wrażenia się zastanowię, czy nie użyć. Pięknie. Dobra, pięknie. No, respcie się. A nie, jeszcze ten. Dobra, dobra, pięknie.
Dobra, dobra. Tutaj mi się pięknie bramy otwierają. Będę mógł Slayera zebrać, co tutaj jest. Nie, trzeba strzelić. Wtedy przyjdzie. To jest easter egg. No już. O! Znaleziono sekret. No dlaczego strzelają jak kurde? Dziadygi jedne. Żyć nie dadzą. Tutaj się pojawią. Nie? Trzeba zebrać, no. Dobra. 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 I właśnie stoczymy walkę z finałowym bossem. No nie Dooma oczywiście, bo to nie jest ostatnia misja. Abym wam powiedział, kiedy będzie ostatnia misja. Nie będzie to finałowa walka całego Dooma, jednak będzie to finałowa walka tej misji. I tak naprawdę konkluzja... Będzie to tak naprawdę też konkluzja poprzedniej misji. Wszystko zmierza w tym kierunku, aby zdobyć tygiel. I jesteśmy. I się dziadygi pojawiają, ja pierdzielę. No cóż, jest to... Czy jest to dobry boss? Tak, jest to dobry boss. Czy jest to jeden z lepszych bossów? Moim zdaniem jest to najgorszy boss w całej grze. Chociaż... Czy jest lepszy od finałowego? Nie, nie jest lepszy od finałowego. Ten boss nie jest lepszy od finałowego, finałowy jest lepszy. Finałowy jest w sumie tak naprawdę najlepszym bossem w tej grze. Na szczęście, bo tak ogólnie powinno być, że finałowy boss jest najlepszy. Na szczęście w tym przypadku też tak jest. Czy w Doomie Eternal tak jest? No nie. Łowca Zagłady jest najlepszym bossem, lepszym od Ikony Grzechu. No, halo, już. Kończy się ta bariera? Czy będziesz ją trzymać cały czas?
I. O kurde! A, dobra, ja tego ataku po prostu nie zrozumiałem. Dobra, to ma sens. O kurde, abym zdążył. I dobra. Dobra. Dobra, o kurde. Ej, no ten atak to jest ogólnie świetny atak. Bym aż rzekł. Ogólnie, a same w sobie ataki to ten boss ma świetne. No na przykład to przecież to jest świetne. Tak, życie, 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 potrzebuję życia. Dobra. O. No i pięknie. I zabijemy tego robaka. No właśnie. Teraz się okaże, że gówno zrobiliśmy, nie zabiliśmy. Dalej ten robak tu jest. Dobra, ten z mniej wyraźnym znaczkiem. O kurde, no myślę, że checkpoint mi tutaj zapiszę do momentu, kiedy już była walka z nimi oboje. Ten posiada w sobie robaka, ten ma w sobie robaka. Jestem tylko ciekaw, czy jeżeli go zabiję, to czy to już będzie koniec, czy jednak co się stanie? Nie, czy całe HP po prostu jest skupione wokół niego? No tak, bo on ma w sobie robaka tego, co my go musimy zabić.
Tak, no tak. I? I jednak nie ma. Ale całe HP było praktycznie skupione wokół niego. O, i w taki sposób pokonaliśmy bossa tej misji. Tego robaka znaleźliśmy go i rozerwaliśmy. No cóż, tutaj wypadają różne rzeczy. I mamy tygiel. Więc to było na tyle z tej misji. Zdobyliśmy tygiel potrzebny do zamknięcia studni. Pojawiają się Night Sentinele. No. I aktywacja zaczepu kotwicy się uruchomiła. Mamy prawie wszystko zdobyte. Więc to by było na tyle z tej misji. Do zobaczenia dla Was za 3 dni w przedostatniej misji i potem za 6 dni w ostatniej misji Dooma 2016 i za ponad tydzień w pierwszej misji Dooma Eternal, gdzie już wszystko będzie robione na 100%. Ponieważ jest tam ogólnie lepiej eksploracja, walka i wyzwania. No dobra, wyzwania. Wyzwania nie mogą, niekoniecznie będą na 100% wyzwania, ale eksploracja i walka będą na 100%. Więc ja byłem kajtek blea. To była 11. misja Dooma 2016 i do widzenia.